GeckosGaragePoPolsku!
O, co ci się stało? Jeju! Kicia i helikopterka już lecą po nowiutki gadżet. Do warsztatu, mechanusie! Grinko?
Hola, Gekuś!
O, cześć, Kiciu! Ho, ho, to będzie hit, bo wstawimy nowy gadżet w mig. Ruchy, mechanusie!
Mogę pogadać z Grinką?
Dziękuję.
Co ci jest, Corazon? Czy mogłabym ci jakoś pomóc?
Już jest. A teraz zróbmy test. Chwila. Bez Grinki nie damy rady.
Czasami mi też jest bardzo smutno, ale pochmurny nastrój znika, jak te chmury.
U nas wszystko gra, Kiciu. Zaczynaj akcję, helikopterko.
Proszę, Grinko, wierzę w ciebie.
<laughs> Duże brawka, Kiciu! To było superowe!
To zasługa Grinki.
<laughs> Gratulki, Grinko!